Hej, hej, siemaneczko drodzy widzowie, dzisiaj rozpakujemy sobie tą paczuszeczkę na moim kanale Raptor dziesięć sto jedenaście, jestem Przemo, a tu w środku powinien być strój Connora R K osiemset z gry Detroit Become Human. Strój, w którym chcę się przebrać na Sylwestra. Nożyczki mam przygotowane, ale tutaj widzę, że mogę raczej tutaj, chociaż zobaczymy, może się otworzy. Dobra, udało się. I możemy wyciągnąć. Strój wszedł aż <clears throat> z Hong Kongu. Dobra. Już widzę, że strój mi się podoba, tylko pytanie, czy będzie na mnie dobry. Mam nawet taką nadzieję. Już widzimy tutaj napis Android. Na sam początek. O, fajnie, fajnie jest to zrobione, bo jest to worek, który tutaj się odkleja i zakleja. Dobra, uwaga, wyciągamy. Wow. Tak wygląda jak na razie. Te takie troszkę wystające nitki. O, tu w sumie tą nitkę już mogę obciąć. Dobra. Bo wiadomo, produkt nowy, nieużywany, także czasami jakieś coś kupujemy, niteczki w ciuchach wystają. <laughs> O kurka. Dobra. Mamy krawat Connora. Mamy koszulę. Kolejna jakaś nitka. Wow. No to widzę, że jest to rzeczywiście zrobione profesjonalnie. Można to na koszulę ubrać, w koszuli chodzić lub yy, na siebie, na dowolny ciuch ubrać marynarkę Connora. Wow. Wow. R K osiemset. Pasek.
Mamy tu słynny trójkąt i z tyłu też mamy napisy, że każdy, kto grał w grę, wie, że jesteśmy androidem. Wow! Bardzo czuć, że solidny, fajny materiał. Super, mamy kieszenie. Tak, jest duża kieszeń po prawej stronie. Nie jakaś taka, że wiecie, czasami kupujemy ciuch czy kostium, a tu jest tylko taka imitacja kieszeni. Tu też lewa kieszeń. Okej. W środku, z tego co widzę, kieszeni nie ma. Dobra, to może na sam początek założę sobie to bez koszuli. Marynarkę. O kurka! Idealnie. Perfekt na mnie pasuje. Super, prześwietnie. Jeszcze tak. <laughs> Rzeczywiście czuję się trochę jak android. A to nie koniec. Bo drodzy widzowie, jeszcze zanim przyszedł mi kostium, to przyszedł mi gadżet do tego kostiumu. W sumie to gadżet, który kupuje się osobno. Gadżet o nazwie R K osiemset Android. Tutaj mamy nalepki i mamy coś takiego. Uwaga! Dioda świecąca na niebiesko. Gdy naciśniemy jeszcze raz, miga na niebiesko. Jeszcze raz miga na, teraz na czerwono i miga na żółto. I tutaj wyłączamy. Dobra, ja za chwilę w to się wszystko ubiorę i zobaczymy, jak będę wyglądał. Ale no wow! Bardzo fajny, dobry, ciekawy strój. Jestem zadowolony. Jeszcze zobaczymy, jak to będę wyglądał w koszuli i w krawacie. Jeśli chodzi o koszulę, to mamy tutaj guziki i normalnie można się zapiąć, mimo że tutaj wygląda, że tak jakby guzika nie było. Tak wygląda koszula. Oczywiście pogięta, bo to jest unboxing. Jeszcze nie prasowałem jej. Krawat. Bardzo, bardzo ładny.
I dioda, która sugeruje, że jesteśmy androidem. Mamy włącznik, wyłącznik. Tutaj mamy, żeby przypiąć kabelek sobie do mm, ciucha. I tutaj z tyłu mamy właśnie nalepkę. Jedną z nalepek nalepiamy tutaj dwustronną i to nalepiamy sobie przy czole. I nasze główne danie kostiumu, czyli marynarka. Jedynie co widać, że jest tu jakaś taka jakby literka Z, ale z daleka na nią ciężko zwrócić uwagę. Made in Detroit. I tutaj mamy tył marynarki. Android Cyberlife. Także widzicie, naprawdę jest to fajnie, bardzo ładnie, profesjonalnie zrobione. Dobra, zaraz zobaczymy, jak to wygląda na mnie. Już z całym zestawem. Tak wygląda już kostium na mnie. Witajcie. Jestem Connor z gry Detroit Become Human. Jeszcze założę sobie gadżet i zobaczymy, jak w tym będę wyglądał już w całości. Ja teraz specjalnie wyłączyłem światło i zobaczymy, jak to światełko świeci, miga, jaki jest efekt. Android zdenerwowany, gdy miga na czerwono i na żółto, gdy Android analizuje dane.
W takim stroju pojawię się w tym roku na Sylwestra, trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, który robimy z moimi przyjaciółmi. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, moich widzów. Zapraszam na inne filmiki na kanale. Dziękuję za łapeczki i subeczki. Pozdrawiam.